Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test nowej, limitowanej świątecznej palety od Hourglass. Jest to paletka Ambient, ja mam wersję Evil Eye. Jeśli chodzi o te paletki, o świąteczną edycję, to one pojawiają się co roku i zazwyczaj wychodzą trzy różne wersje. Tym razem również tak było, wyszła wersja Dragon, która jest najjaśniejsza, Evil Eye, czyli ta pośrednia, i najciemniejsza, czyli Lotus Flower. Jak zobaczyłam zapowiedzi tej kolekcji na Instagramie, to najbardziej podobała mi się paleta Dragon, dlatego że miała w sobie dwa pudry, a pudrów Hourglass byłam ciekawa najbardziej. Ale niestety w dniu, kiedy te palety miały premierę w polskiej Sephorze, robiłam zamówienie rano, była to 8, może 9, to paleta Dragon była już wyprzedana. Także miałam do wyboru tą, czyli Evil Eye oraz Lotus Flower. Paleta Lotus była dla mnie zdecydowanie za ciemna, więc stwierdziłam, że nie będę czekać, nie będę się dłużej zastanawiać, tylko wezmę wersję Evil Eye. Ja w ogóle na taką paletę, na taką edycję świąteczną od Hourglass czaiłam się od kilku lat, bardzo mocno się zastanawiałam, ale zazwyczaj jak już zdecydowałam się na zakup, jak chciałam tą paletę zamówić, no to ona była wyprzedana. Także tym razem stwierdziłam, że nie będę czekać, tym bardziej, że zamówiłam tą paletę za zniżką minus 25%, więc tych 460 zł cena zeszła na około 360. No i wydaje mi się, że dobrze zrobiłam, bo tego samego dnia sprawdzałam na Sephorze dostępność tych palet i była dostępna już tylko ta najciemniejsza. W paletach znajdujemy 6 produktów wypiekanych, są one różne, także kupując jeden kosmetyk możemy przetestować kilka produktów marki Hourglass. Mamy tutaj bronzery, róże, rozświetlacze oraz mamy pudry. Z tego co pamiętam, większość kosmetyków, które znajdują się w tych paletach, to nowości. Są to nowe edycje limitowane, dostępne tylko pod kolekcję świąteczną. Wydaje mi się, że tylko jeden produkt jest normalnie dostępny i jest to puder w palecie Dragon. W tym miejscu chciałabym podziękować jednej z Was, która dała mi info na Instagramie, kiedy konkretnie te palety będą w Sephorze i dała mi też kod rabatowy. No bo tak naprawdę, gdybym tego nie wiedziała, to możliwe, żebym nie zdążyła i znowu bym tej paletki nie kupiła. Zanim przejdziemy do testu tej palety, chciałabym Wam pokazać zdjęcia innych wersji, pokazać Wam, jaka jest między nimi różnica. Także będę Wam wrzucać na ekranie zdjęcia i będę czytać nazwy poszczególnych produktów. Zaczynamy sobie od paletki Dragon. Ona jest zdecydowanie najjaśniejsza i najbardziej uniwersalna. Jest to jedyna paleta, która ma w sobie aż dwa pudry. Pozostałe palety mają po jednym pudrze. Mamy puder Dream Light Finishing Powder, który jest dostępny na stałe w sprzedaży, oraz mamy nowy puder, czyli Divine Light Finishing Powder. Także najchętniej kupiłabym właśnie tą paletę. Myślę, że ona najbardziej przypadłaby mi do gustu. W palecie Dragon mamy również dwa róże, odcień Peach Fusion, czyli połączenie takiego bardzo delikatnego brązu z dosyć intensywną brzoskwinią I odcień Mauve Haze, czyli coś takiego lekkiego, delikatnie zgaszonego. Myślę, że będzie to bardzo fajny odcień na jesień. Do tego mamy jeszcze bronzer w odcieniu Soft Bronze, który wydaje się być nie za ciemny, nie za jasny. Mógłby być naprawdę fajnym kolorem. I mamy rozświetlacz Sunlit Strobe Light. Przejdziemy teraz na chwilę do najciemniejszej wersji, czyli Lotus Flower i ona już jest zdecydowanie bardzo intensywna, bardzo mocna. Myślę, że dla mojej karnacji będzie ona zdecydowanie za ciemna. W palecie mamy puder w odcieniu Eternal Light i nie jest on oznaczony jako nowy, więc możliwe, że to też jest puder, który jest w stałej sprzedaży. Do tego mamy bronzer w kolorze Bronze Heat. Do tego mamy dwa róże, Desert Flash oraz Red Zero, jaśniejszy i ciemniejszy. I mamy dwa rozświetlacze, jeden szampańsko-brązowy, drugi różowy, Golden Strobe Light oraz Radiant Rose Strobe Light. Także paleta wygląda przepięknie, ale myślę, że dla mnie byłaby zdecydowanie za ciemna. Na koniec przejdźmy do mojej palety, do palety, na którą się zdecydowałam, czyli wersji Evil Eye. Zacznijmy od pudru. Jest to odcień Soft Light Finishing Powder. Mamy go tutaj i on jako jedyny nie jest oznaczony jako nowy. Także wychodzi na to, że spośród 18 produktów mamy 3 produkty, które są dostępne w sprzedaży, czyli właśnie pudry. Pozostałe produkty mają oznaczenie nowe. Dalej mamy rozświetlacz, jest to Rose Gold Strobe Light i jest on tutaj. Trzeci produkt na dole to róż i nazywa się Pink Fusion. Przechodząc do góry mamy róż w odcieniu Oasis Glow, który powiedziałabym, że bardziej wygląda na ciemny rozświetlacz albo na rozświetlający bronzer. No ale zaraz zrobię swatche i zobaczymy, jak to będzie. Po środku mamy róż w odcieniu Vibrant Coral i na koniec bronzer i jest to odcień Natural. Jeśli chodzi o te odcienie, to powiem szczerze, że ta paleta na żywo wygląda troszeczkę jaśniej niż na zdjęciu, zwłaszcza jeśli chodzi o puder, rozświetlacz i bronzer. Jak patrzyłam na nią na zdjęciu, to troszkę się bałam, że te produkty będą dla mnie za ciemne, zbyt intensywne, ale jak teraz na nie patrzę, no to myślę, że powinno być ok. Jeśli chodzi o samo opakowanie, to jest to puszka, ale ona jest naprawdę dosyć porządna, dosyć ciężka. Widać, że jest to dobrze wykonane. Paleta zamykana jest na magnes. Mamy tutaj lekkie wgłębienie, przez to łatwiej jest tą paletę otworzyć. Oczywiście mamy duże lusterko. Także jeśli chodzi o wykonanie, myślę, że wygląda to bardzo ok. Co do samej grafiki, to jest to oczywiście kwestia bardzo indywidualna, także tutaj nie będę się czepiać, po prostu wygląda to ok. Zdecydowanie najbardziej podobała mi się grafika palety Dragon, ale ta też jest spoko. Przechodząc już do środka, mam mały zarzut do tego, że te pudry nie są idealnie dopasowane do tej palety. Są po prostu troszeczkę za małe, przez co widać delikatne miejsce. Dodatkowo w dolnym rzędzie widać, że te produkty wklejone są delikatnie na skos. Trzeba się bardzo mocno przyjrzeć, żeby to zobaczyć. To nie jest widoczne z takiej odległości. No ale jednak jest to dla mnie taki malutki minus, bo ta paleta jest droga, kosztuje prawie 500 zł.
Więc na takie szczegóły również zwracam uwagę. Z kolei jeśli chodzi o górny rząd, to co prawda te produkty są wklejone równo, tutaj nie ma skosu, ale one są wklejone od samego dołu, przez co na górze mamy dosyć duże puste przestrzenie. Zanim przejdziemy do makijażu, oczywiście pokażę Wam swatche tej palety i jak dla mnie wyszło to dosyć delikatnie. Żeby stworzyć te swatche, musiałam je trochę nabudować. To nie jest jedno przeciągnięcie palcem. Ja wiem, że są to produkty wypiekane i one z reguły mają być delikatniejsze, mają wyglądać bardziej naturalnie, no ale tak czy siak ta paletka wypada dosyć jasno. Także patrząc po tych swatchach, myślę, że jeżeli macie podobną karnację do mnie i chcecie sobie taką paletę kupić, dostępne są na przykład na Cult Beauty czy na Space NK, to nie wiem, czy celowałabym w paletę Dragon, bo może być ona za jasna. Chyba wcześniej Wam tego nie mówiłam, ale chcę dzisiaj tą paletą zrobić zarówno makijaż twarzy, jak i makijaż oczu, delikatnie zaznaczyć oko i zobaczyć, jak mi to wyjdzie. Zaczniemy sobie od wykończenia makijażu twarzy i oczywiście od bronzera. Ten bronzer jak dla mnie jest taki dosyć wyważony, jeśli chodzi o kolor, bo on nie jest super ciepły, ale troszkę ciepłych tonów ma. Zdecydowanie nie jest to bronzer taki typowo konturujący, tylko bardziej ocieplający. Pigmentacja na swatchu była delikatna, była bardzo subtelna, ale jak widzicie, ten bronzer bardzo ładnie złapał się pędzla i tak naprawdę przy pierwszym dotknięciu do skóry już ten kolor jest widoczny. Jeśli chodzi o samo wykończenie, to jest takie bardzo świeże, naturalne. Co prawda ten bronzer nie jest taki stricte rozświetlający. Powiedziałabym, że jest to bronzer delikatnie satynowy, ale ta satyna jest naprawdę ultra subtelna. Po nałożeniu tego jednego produktu podsumowałabym tą formułę jako taką bardzo intuicyjną, taką, która wtapia się bez problemu w skórę, nic się tutaj nie odcina i nie wygląda to stricte jak makijaż, tylko daje bardzo naturalny i bardzo lekki efekt. Przejdziemy sobie teraz do róży i tutaj mamy aż trzy produkty, także myślę, że użyję dwóch. Po jednej stronie nałożę jeden odcień, po drugiej drugi, a trzeciego nie nałożę i nie nałożę tego, którego do końca nie rozumiem, bo jest to z jednej strony odcień taki bardziej brązerowy, jest on dosyć ciepły, do tego mamy jeszcze złotą drobinę, ale nie jest to produkt na tyle rozświetlający, żeby z drugiej strony posłużył mi latem jako rozświetlacz. Także ja bym powiedziała, że jest to bronzer rozświetlający, dosyć ciepły, taki typowo ocieplający, z delikatnie złotą drobiną. Zacznę sobie od koloru Vibrant Coral, czyli koralowej brzoskwini, połączenia dwóch odcieni, które lubię, które bardzo mi się podobają. Także myślę, że ten róż może wypaść na mojej skórze fajnie i może mi się bardzo spodobać.
No i dokładnie tak jest. Jest to mega orzeźwiający, odświeżający odcień. Jak widzicie, ten róż jest na skórze widoczny, pomimo tego, że na swatchu ta pigmentacja wydawała się bardzo subtelna, no to jednak na skórze widać ten kolor. Co prawda nie jest to najmocniej napigmentowany róż, jaki znam i jaki testowałam, ale myślę, że nie o to w tym chodzi. Także co do tego kolorku, no to moim zdaniem jest przepiękny, bardzo twarzowy, idealny dla mnie odcień. Odcień Pink Fusion nałożę tym samym pędzlem, tylko czystą stroną, żeby tych kolorków nie pomieszać. No i sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Jest on troszeczkę inny, moim zdaniem bardziej różowy i troszkę bardziej zgaszony. Odcień Vibrant Coral, pomimo tego, że nie jest super intensywny, jeśli chodzi o pigmentację, to daje taką fajną nutę świeżości, daje orzeźwienie na skórze. Odcień Pink Fusion no jest dla mnie troszeczkę inny. Jest zdecydowanie bardziej różowy, lekko przygaszony. Również wygląda to bardzo ok, ale gdybym miała wybierać pomiędzy tymi dwoma odcieniami, to zdecydowanie wybieram koralową brzoskwinię. Przejdziemy sobie teraz do rozświetlacza Rose Gold Strobe Light. Nałożę go wachlarzem. Jest to mozaika, która ma trochę złota, trochę różu. Wydaje mi się, że w proporcjach róż troszeczkę wygrywa ze złotem i właśnie miałam powiedzieć, że pewnie ta różowa poświata będzie dosyć mocno widoczna, ale powiem Wam, że nie jest. Moim zdaniem jest to szampańsko-złoty odcień z domieszką różu, z delikatną domieszką różu, a nie typowy rose gold. Jeśli chodzi o rose gold, to ja to kojarzę z różowym rozświetlaczem, który ma złotą poświatę, a tutaj no ja tego różowego rozświetlacza nie widzę. Powiem Wam, że wygląda przepięknie. Nie mamy tutaj zbyt dużo tego różu, co dla mnie jest ogromnym plusem, więc jeśli chodzi o ten produkt, również jestem bardzo zadowolona. Co do blasku, to powiedziałabym, że jest po prostu umiarkowany, jest taki bardzo elegancki, lekki. To nie jest glow widoczny z kosmosu, nie jest on mega intensywny, ale z drugiej strony nie jest na tyle subtelny, żeby nie był na skórze widoczny. Także powiem szczerze, że bardzo mi się podoba. Przepięknie połączył się z tymi różami, tworzy to fajną całość i wygląda bardzo spójnie. Do przetestowania został nam jeszcze puder, jest to Soft Light Finishing Powder. Biorę sobie duży pędzel, wtłaczam trochę tego produktu i omiotę nim boki twarzy. Na swatchu ten puder wyglądał na taki bardzo lekki, subtelny, taki typowy wykańczający soft matte z delikatną nutą satyny. No i na skórze wygląda to dokładnie tak samo, czyli jest to puder wykończeniowy, który daje nam taką fajną lekkość, miękkość. Jest to puder o wykończeniu soft matte, ale mamy tutaj taką mikrosatynę, która właśnie powoduje, że ta skóra wygląda świeżo, a przy tym widzę, że ten puder przepięknie wygładza. Także w końcu mogłam go przetestować, byłam go bardzo, bardzo ciekawa. No i jestem z efektu niesamowicie zadowolona. Przejdziemy sobie teraz do bardzo szybkiego makijażu oczu. Użyję dwóch produktów, bronzera oraz rozświetlacza. Zacznę sobie od bronzera. Nałożę ten bronzer na całą powiekę, zarówno górną, jak i dolną. Wjadę też w załamanie, żeby po prostu zaznaczyć całe oko. A później dołożę sobie troszeczkę rozświetlacza. Widzę, że na oku pracuje się z tą formułą bez żadnego problemu, pomimo tego, że nie używam pędzla do blendowania, tylko płaskiego do nakładania cieni, to i tak bardzo ładnie ten bronzer rozłożyłam, delikatnie go rozchmurkowałam. No i zajęło mi to dosłownie 2 minuty. Także tak naprawdę zajmuje to dosłownie kilka minut. Wystarczy, że nałożymy sobie bronzer na całą powiekę, delikatnie go rozciągniemy, rozblendujemy. Do tego dołożymy na środek powieki albo rozświetlacz, albo któryś z róży i makijaż mamy gotowy. Do tego na całą powiekę nałożę palcem rozświetlacz w odcieniu Rose Gold. Delikatnie go sobie doklepię. Wytuszuję rzęsy i to by było na tyle. Szczerze mówiąc, efekt tego produktu na powiece dosyć mocno mnie zaskoczył, oczywiście pozytywnie. Spodziewałam się, że ten glow będzie delikatniejszy, a jak wklepałam ten rozświetlacz palcem, no to ta powieka dosyć mocno się błyszczy. Także jak dla mnie wygląda to super. No i myślę, że ta paleta sprawdzi się zarówno w makijażu twarzy, jak i w szybkim, delikatnym makijażu oczu. Makijaż skończony, na rzęsy dałam tusz z Eveline, jest to Variete wersja brązowa. Na usta dołożyłam trochę olejku od Charlotte, jest to Magic Lip Oil. I możemy sobie przejść do podsumowania paletki z Hourglass. Z jednej strony jak zamawiałam tą paletę, to trochę się bałam, że będzie za ciemna, bo na zdjęciach tak wyglądała. Jak do mnie przyszła, to trochę te obawy zniknęły, bo ona na zdjęciu wydaje się ciemniejsza niż w rzeczywistości. Ale z kolei jak zrobiłam swatche, to bałam się, że będzie za jasna. Po przetestowaniu tej palety, po zrobieniu makijażu okazało się, że te kolory no nie są może super napigmentowane, te pudry nie mają mocnej pigmentacji, ale nie jest ona na tyle delikatna, żeby te produkty były niewidoczne. Przy blendowaniu te kolory nie znikają, nie wytracają się, możemy je też minimalnie zbudować. Nie osiągniemy mocnego efektu, bo nie o to w tej palecie chodzi, ale troszkę je zbudujemy. Także jak dla mnie odcienie są bardzo fajne, bardzo podoba mi się bronzer, bo jest lekko ocieplający, ale niezbyt ciepły. Przepiękny róż w odcieniu Vibrant Coral, coś idealnego dla mnie, plus róż bardziej różowy, lekko zgaszony, który może nie jest w 100% w moim klimacie, ale myślę, że będę po niego sięgać. Do tego przepięknie wygładzający, bardzo subtelnie satynowy puder, który wygląda na skórze obłędnie. Rozświetlacz, który bałam się, że będzie różowy, a okazało się, że jest bardziej szampańsko-złoty niż różowy.
Także na mojej skórze wygląda bardzo ładnie. No i na koniec jeden produkt, którego niestety nie rozumiem i jak dla mnie jest to mały minus tej palety. A mowa tutaj o różu, który wygląda jak rozświetlający bronzer. Ostateczne podsumowanie, czy jestem zadowolona, że tą paletę kupiłam? Oczywiście, że tak. Jak dla mnie te formuły są faktycznie dosyć unikatowe, są one takie bardzo miękkie, bardzo przyjemne. Jeśli chodzi o gramaturę, to każdy z tych pudrów ma 1,4 grama, więc nie jest to super dużo jak na paletę za 460 zł, ale dotykając tych pudrów, nakładając je na skórę, wydaje mi się, że one będą mega wydajne. Nakładają się one w bardzo małej ilości, jak łapią się na pędzel, to w ogóle się nie pylą, przez co nie marnujemy produktu. Do tego są to kosmetyki wypiekane, a wypieki są dużo bardziej wydajne niż klasyczne produkty prasowane, także dla mnie ogromny plus. No podoba mi się ta paleta. Myślę, że za te 460 zł mocno bym się zastanowiła. Trochę szkoda by mi było kasy, ale za 360, 350 myślę, że jest ona warta swojej ceny. Niestety zarówno paleta Evil Eye, jak i paleta Dragon nie są w tym momencie dostępne w polskiej Sephorze i nie wiadomo, czy jeszcze wrócą, ale jakby co, są one dostępne na Cult Beauty, na Space NK. Także jeżeli te palety Wam się podobają, jeżeli macie w planach je kupić, to zostawię Wam w opisie linka zarówno do Cult Beauty, jak i do Space NK. Ja jestem bardzo zadowolona, że w końcu taką świąteczną edycję, świąteczną paletę od Hourglass upolowałam i myślę, że na pewno będę po nią bardzo chętnie sięgać. Jeśli chodzi o ten film, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, czy skusiliście się na palety z nowej świątecznej kolekcji Hourglass. Jeżeli tak, to dajcie znać, na którą wersję, czy na paletkę Dragon, czy na Evil Eye, czy może na tą ciemniejszą Lotus Flower i napiszcie, jak te produkty Wam się sprawdziły. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!